Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Bukowska, jestem wicedyrektorem Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Suwałkach i witamy tutaj dzisiaj wszystkie dzieci na święcie przedszkolaka, które odbywa się u nas w zasadzie po raz pierwszy, bo mamy od tego roku przedszkole już w pełnym wymiarze godzin, a nie oddziałki przedszkolne, z czego bardzo się cieszymy i cieszą się nasze dzieci. I życzę wszystkim dzieciom wspaniałej zabawy. Dziękuję.
Witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy. Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, jestem ja. Mam ręce, mam nogi, a tutaj głowę mam. Tak oczy mrugają przez cały, cały dzień, a uszy słuchają od świtu.